Przeciętni jesteśmy jak w StarCrafcie.
A, StarCraft to porażka.
Ej właśnie, proponuję materiały z StarCrafta.
Jak ja grać nie umiem w StarCrafta?
O Jezu, to na mnie popatrzą. Chociaż też gówno umiem.
Nie, no ty tam dość umiesz.
Wystarczająco. Być.
Pytam, gdzie ten szejk?
To jedynka oczywiście chodzi. W ścisłości.
No! Tak.
Ewentualnie dwójkę.
Napierdalaj pacu.
Nie wiem po co, jakbym jedna ponad połowę H P.
Ej, co? Nie mów mi...
Jezu.
Czemu?
To.
Brawo, mi ucieknie. A wręcz przeciwnie, mnie zabije.
Jeszcze, jeszcze cię zabiję, chłopcze.
Zepsułem jej, a teraz nie pomogę.
No, okej.
Jesteś chamski.
Ale ja muszę uciekać. Uuu! Nie no.
Spoko, my ich ciśniemy. We dwóch byśmy ich pociśli.
Eee, Dariusz pięć dwa, Timo trzy jeden, Blitz trzy trzy, Shaco jeden cztery i Trynda jeden zero.
Ale oni mają tureta. Ja mam połowę many.
A u nas jak? Katarina jeden cztery, ja trzy dwa, Pacu jeden dwa, Garen jeden dwa, Caitlynka trzy cztery.
Szako to gówno.
Oni mają Dariusza nafrywanego.
Caitlynka to jest porażka.
Dariusz nic nie zrobi sam.
Wtedy jej zepsułem, no ale nie wiem, czy by zabiła.
Sam nic nie zrobi.
Weź w kurze, na Katarina to ma trochę dziwną ultę, bo
Pod turetem go.
Dobra, cofaj.
prawie każdy może jej to przerwać.
A nie, do... O, wpytę.
Ups. I patrz, wiesz co?
Ma ulti, no.
Y, użyłem ulty, nie?
I dlatego chcę go ubić.
Użyłem ulta, miałem oślepienie i nic y, Shaco nie zdawało. Y, tam do was idzie. Na dół ktoś, Timo chyba. No, albo Shaco, nie wiem.
Szako? Timo, to, to, to się bój, pacu. Tima się bój.
Ja mam ulti i E. I flash.
U, kurde, Dariusz.
Robi to ulti, jak to ulti.
Je, ale lag.
Nie dostał tego nie...
Ja! No. Dzięki za takie lagi.
Wygrywania. Nara Caitlyn again.
Ja nie rozumiem jego damage'a. Jak on nie ma nic, a...
No to jest jeszcze taka O P postać, że
Brat, no, jeszcze lepiej brat, no.
nawet Finger się kłania.
O Jezu, to nie znaczy, że będzie mocniejszy, no. Zresztą Darius na pewno się doczeka jakiegoś nerda.
Nerfa. A Fiora dalej się nie doczeka.
Tam nerfa. Nerfa. Tak samo zamiast gryfu mówiłem grif. Ja pierdolę.
Tak się doczekała, która się doczekała. A ja
Dobra, dawajcie tego Dariusa. Ja proponuję.
ja nie potrafię.
O, ja...
Ja wejdę od boku mu.
Albo.
Wejdę jak w masło.
Ja nie mam H P.
Dobra, wpadłem do grzyba, oni mnie widzą, chodźcie.
Nie wiem, upadł.
Idźcie tam. Patrz stun. Nice.
Zajebioza. Nawet ulti nie użyłem.
Dawajcie Timo.
Nikt nie ma redy. O, tak się grzyba wie.
To było chamskie.
Ale gnoje nawet asysty dostałem.
<laughs>
Ej, dobra, dawajcie, puszujemy, puszujemy.
A chciałem wyksuć. No dawajcie.
Oni wyksują, nie?
Chociaż Szako, ale on tam to papier. Wow, Blitza możemy się trochę bać.
Się męczą.
Ej, kurde, Bowner.
Chodź blisko. O wpytę.
Oh, fuck.
Więcej uciszeń trochę, nie.
Oni cię będą czyścić w cholerę.
No nie, no to ty prawda bijesz tego klona, żeby ci zarobił.
Aha, a to był to? A to ja nie wiedziałem. Takie zamieszanie.
No, zabijesz to.
No raczej fraga zaliczyłeś, ej. Pobudka.
On to kasę bił, wiesz?
Aha, no. Ale nie, bo ja gram na takim małym ekraniku, nie?
Dobra, ja mam ultę, możemy to dobić.
dwadzieścia cztery golda.
Ej, tryndziu. No i kolejny lag.
Cicho.
To nie nagrywaj.
Nie, nie, to są lagi krótkie.
Szlak.
Uważajcie, was przyciągnie i będzie lipa. Caitlyn przynajmniej jakiś tam haracz daje.
No, dobrze daje. Nie wiem, czy bym cofnąć mam.
Nie, chyba będą fokus, wiesz?
Kurde, ale bym se Blizza wyciągnął.
Nie ma tarczy jeszcze.
Jakbyś się tam wbił, ktoś by przytankował tureta, ja bym się wbił na ulcie.
Ale Blitzu mógłby cię podbić i by była dupa, nie ulta. Ej, można dół pusznąć, nie?
Ulta by była i by była penta od razu.
Nie wiem, lecimy dół pusznąć ktoś? Dobra, ja pójdę.
To jest bez sensu.
Chyba popchnąć. No idź Fiora se nafedujesz.
No. Biję trochę.
To ma duży sens tak stanie w sumie.
Pa, cały czas się ruszajcie, żeby Blitzcrank czasami kogoś nie wziął, nie?
Jest ich tam trzech?
Bo...
Nie wiem ilu.
Lipa.
No.
Barona idą?
Nie chcą nas odskrzydlić.
Patrz. Jebany.
O,
No ale dobra.
Ale mnie zrobił.
Ale to jest... Ho, ho.
Bijcie się, bijcie się.
dobra.
Dobra, nie, nie cofać się.
E, dobra, ja to, ja to spróbuję pusznąć.
Ja czekam, aż ktoś bije pierwszy, tak?
Dobra, cofnijcie, cofajcie, cofajcie. Czterech nas jest.
Ja czekam, aż ktoś bije pierwszy, bo ja...
Haraszujemy i do tyłu.
Nie wiem, nie wiem, czy tutaj mi nie idą, bo na razie tam widzę, widziałem trzech.
Tak, albo albo.
No możliwe, że ci idą. Uważaj.
Dobra, wbij się tego Blitzcranka.
Eee, trzech mam.
To jest, to jest, to jest klon, to jest klon.
Nie wierzę w to.
Moja kasa. <laughs> Moja kasa, nie oddam kasy.
Kłamie po prostu i dlatego. Dobre, prawnuk.
Ja muszę cofnąć, bo oni tu już idą.
Chodź tu teraz.
Ja się nigdzie nie wbijam w nich.
Nikt nie idzie, wszyscy są na midzie, więc...
Dupie.
A oni tu wszyscy idą.
Musimy cofać.
Chodź na, chodź na mida, chłopie, no.
No dobra, ale mamy i tak nie miałem. Ultę mam, tak więc troszkę będzie.
Kogo fokus?
No pięć. Ej, patrzu! Wiesz, że ich tam.
Dobrze.
Co myślisz, że oni coś robią?
No nie wiem, czy to...
Ja mam flasha jeszcze.
Jest gotowe.
Kogo?
<laughs> Nasza ta.
Nigdy nie widziałem takiego teamfightu, ale dobra.
Ty już tam się wbijać.
Za mało mam H P, żeby coś zacząć robić.
No to zaraz pewnie pacjenka postawi znowu.
Dobra, czekam dwa K.
Ale tam nie wchodziłem, bo tam są grzyby Teemo.
Walić go.
Uważaj, on, on zaraz Caitlynkę wyciągnie. No, no
Gdzieś tam
Uważajcie!
wiedziałem.
Daj linka zajebiście.
to jest zmarnowany. No, silence, silence, silence.
No, super, silence. No! Kur... pięć H P!
Pierdolisz. Ja nic nie zrobię, bo zginę.
Dobra, dawajcie stronę, dawaj.
Nie no, Surek. trzynaście dziewiętnaście.
Tak, super.
Nie. To do wydania jest jakiś tak.
No, fuck, spada.
To jest do wygrania. W wieżach przegrywamy, że to chuj.
A nie, wieża wygrywa.
We wrogach też przegrywamy, że to chuj. A patrz jak nas cisną.
No, pacu. Lipa. Ja dałem tak.
Patrzę, jakby nie było tego.
A.
No.
Ja dałem tak.
Ja dałem nie.
Ja jeszcze nic nie, ja jeszcze nic nie dałem. Więc...
A już wiesz, że i tak wyjdzie nie, nie?
Ale ja wiedziałem.
Ja wiedziałem, że tak będzie. Wiesz co, nagrywanie przynosi pecha.
Ja nie wiem, po co ty w ogóle
To jest...
A nie wiem, tak było.
to chcesz nagrywać, jak tego nikt nie będzie oglądał.
Nie no, musimy coś wygrać dzisiaj, bez jaj.
No właśnie.
Mam przedmiotkę zrobić.
No i biwka.
Bo my nawet dniówy nie mamy zrobionej, tak wam.
Ja też nie. Ja nie grałem trzy dni.
Kart przyniósł szczęście z Knicha zrobili biwkę.
Boner jest na głodzie, bo nie grał trzy dni, także trzeba zrobić dniówkę.
No.
Nice.
No tak, ta...
I spieprzaj teraz, kurde. Spieprzajcie!
Ej, cicho. Straciła.
Zaraz będzie przyciągnięcie i...
Otwiera podłogę.
Zaraz jebnie kogoś łapą, mogę się założyć.
Dobra, patrz sobie, sobie sobie. Mi nie jest potrzebne. Ja nie mam many, nie?
Bugnął się.
Ej, Blitzcrank za nami.
Zajebisty pancerz jest, to mi się podoba.
Bugnął się.
Patrz, ej, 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 ej.
Ej, tam jest też Dariusz za nami. Chciałem powiedzieć. Dariusz i Blitz oczywiście.
Dawajcie. Zjemy ich.
Pewnie w tych krzakach.
Stworek nie obił nic.
No, no.
Cofajcie.
Czekaj. Caitlynka.
Jasne.
Jeszcze ten...
Ignite plus nabicie pięć plus, nie? Tego gówna od Dariusa. Bez sensu to jest, ta postać musi być znerfiona.
Bum.
Taką grę to wiesz.
Graj bez.
True damage'a się zachciało, ja pierdolę.
A ktoś może wydepił.
No właśnie!
Ja tylko
Koniec. Zajebioza. Oj, cicho. Dobrze.
Żyj. Żyj. Uważaj, idę do ciebie, idzie do ciebie Tryndamere. Tryndamere.
Muszę co kupić coś na H P, bo... Cud, że mam buty kupione.
Tak ciebie mam. Powinien już, no przynajmniej mortujcie.
No wjeb się w pułapeczkę, no.
kanapeczkę.
O. Ty gnoju, wystraszyłeś mnie. Powiem mamie.
O, mniejszy damage tego grzyba proponuję.
Idę.
No bitch please, ej!
Trostery.
Ile grzybów.
pięć sekund i możemy się wbijać pod tureta. Ej, Gota, przytankujesz tego tureta?
No chyba cię boli.
Chyba cię boli. Ja wbiję się na ulcie.
No, no aha, i spoko. I Dariusz cię zgarnia, bo ma przyciągnięcie i ci przerwie ultę. Koniec.
To poczekam, aż użyję tego.
Bliski klan jest to.
To to już macie lipę całkowitą.
No.
Z tym pomysłem. Mogłem bliskiego krana zagrać. Lepiej by wyszło, kurwa. W ogóle, w ogóle co za itemy składa ten bliski kran?
Patrz.
Bym go pojechał jak szmatę.
Ale z grzybów tyle ściągnął trzysta H P. O!
Patrz, ja nie wiem, czy oni nie mają wardów czasami.
O, pa...
A, dobra.
I na nowo ultę ma.
No i tak się kończy. Jego ultimate to jest Noxian Guillotine, czy jakoś tak, nie? Gilotyna.
Tak, gilotyna.
I to mi zadało pięćset dwadzieścia jeden true damage'a. Także...
Chyba za...
I dupa i znowu pod turetem. Znowu kleją tego tureta.
Możecie wy tylko nam idzie. Proszę nie wiem, pół góry.
Nie wiem, co tu pierdolić.
Ten bit nie jest taki ważny.